Proszę Państwa, jestem łodzianinem, jestem kierowcą, który po tej Łodzi jeździ swoim samochodem i usiadłem tutaj dzisiaj przed kamerą zwrócić się do Państwa z pewnym apelem. Mianowicie apeluję do kierowców, którzy poruszają się po naszym mieście, żebyście, drodzy, stosowali taką technikę jazdy na suwak. Czyli w momencie, kiedy ulica ma dwa pasy i nagle ten pas jeden z tych dwóch kończy się, bo są jakieś remonty, a w Łodzi to zdarza się bardzo często, proponuję, żebyśmy wykorzystywali te pasy oba do samego, do samego końca i tuż przed zwężeniem wpuszczali się na tak zwany suwak, czyli raz z prawego, raz z lewego pasa wjeżdżali i poruszali się dalej. Dlaczego tak, dlaczego to rozwiązanie jest słuszne i, i jak gdyby zmniejsza korki, zmniejsza mm, chaos na drogach? W tym momencie taka sytuacja występuje na ulicy Kopcińskiego od Narutowicza do Piłsudskiego. I o dziwo widzę, że kierowcy jadą głównie pasem prawym, a pas lewy jest cały, cały pusty. Wczoraj ten korek był aż tak długi, że od Piłsudskiego sięgał do ulicy Narutowicza i praktycznie ciężko było skręcić z Narutowicza w ulicę Kopcińskiego, bo już tam nie było miejsca. A lewy pas był pusty. Gdybyśmy wszyscy my jako kierowcy stanęli na obydwu pasach, lewym i prawym, korek byłby krótszy, nie wpływałby na dalsze skrzyżowania i przejazd ostatecznie byłby łatwiejszy. Nikt by na tym nie stracił. I tutaj jakby chcę odeprzeć zarzuty, że, że jechanie lewym pasem to jest cwaniactwo. To nie jest cwaniactwo. Jeśli wszyscy będziemy równo jechać prawym i lewym pasem i później przemiennie się wpuszczać z lewego i z prawego pasa, wszyscy będą dojadą w takim samym tempie, nikt na tym nie straci, wszyscy zyskają. A dodatkowo zyskają ci, którzy chcą skręcić w prawo wcześniej i do tego po prostu skrzyżowania w prawo dojadą kilka minut, kilka minut wcześniej i opuszczą korek. Czyli ten korek się tak naprawdę zmniejszy. Kierowcy, jeździjmy na suwak. Jeszcze raz, jeździjmy na suwak. Lewym i prawym pasem do zwężenia, do samego końca. Dziękuję. Do zobaczenia na drodze.